Myśliwskie sygnały, łowieckie mundury, poczty sztandarowe, biało-czerwone flagi. Taką oprawę miała niedzielna msza w licheńskim sanktuarium. Przyjechali na nią rolnicy z całej wschodniej części naszego województwa. Modlili się w intencji rozwoju polskiej wsi i uchronienia jej przed złymi decyzjami rządzących.
Spotkaliśmy się tu dzisiaj ci, którzy mają, na, pamiętają te trzy najważniejsze rolnicze hasła: Bóg, honor, ojczyzna. No być może niektórym się jeszcze coś tam przypomni. Może rządzący też zastanowią się nad tym, to co dzisiaj się dzieje, no, no jakoś chyba nie ma za wiele wspólnego z tym, co, co było od zawsze, o co walczyli nasi dziadkowie.
Mowa przede wszystkim o unijnym Zielonym Ładzie, który narzuca rolnikom obowiązek ugorowania części ziemi, ograniczenie użycia pestycydów oraz wprowadza dla nich kary za błędy w uprawach czy hodowli.
Oni obalają to, co, co ileś wieków yy, funkcjonowało, a nagle kilka osób obudziło się i mówią, że tak nie jest.
Razem z rolnikami w Licheniu modlili się myśliwi.
Rolnicy zaprosili nas, żebyśmy ich wspierali na dzisiejszej mszy za pozytywne zakończenie strajków i żeby to wszystko, te, te protesty rolników i myśliwych, żeby się to wszystko udało.
Ale myśliwi przyjechali tu też we własnych intencjach.
Chodzi nam o, o kompetencje mm, naszych zwierzchników, czyli Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Żeby byli kompetentni, żeby, żeby czuli to myślistwo, a mówią, że tego myślistwa nie czują.
Mszy świętej przewodniczył ksiądz Sławomir Homoncik. Kustosz Sanktuarium Maryjnego w Licheniu w homilii zwrócił uwagę, że rolnicy protestujący na ulicach miast robią to w interesie wszystkich Polaków.